No dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym vlogu. Tym razem jesteśmy już w terenie. Zaczynam dzień od kawki, więc stawiam kawkę na, na gazie i pierwszy raz robimy kawuszkę. Ale pyszna kawka. Już wam pokazuję, w jakim miejscu stoimy i chciałbym wam kogoś nowego przedstawić, a mianowicie, poczekajcie chwilę, to jest, to jest Nobi. Chodź. Masz. Nobi.
Ale nie.
No tak. Jak tam, Niko? Fajnie? Co, idziesz, idziesz, idziesz się kąpać, czy co idziesz robić? He?
Pasi.
Będziesz zaglądał?
Tak.
Dobrze, moi drodzy, ja mam tutaj misję do zrobienia. Muszę złożyć, muszę złożyć yy, grilla takiego jednorazowego, żebyśmy mieli na wypady. Yy, nie wiem, czy wystarczająco narzędzi wziąłem, ale myślę, że się uda. Tak, wiem, miałem inaczej vloga zacząć, miałem wam wszystko pokazać w przyczepie, jak zrobiłem, jak to, jak to zostało zakończone. Natomiast nie mogę wam pokazać, bo dałem ciała z podłogą, a mianowicie, jak sobie pomyślę, to od razu yy, nerwów dostaję. Kupiłem bardzo drogą podłogę, naprawdę bardzo drogą, bo chciałem, nie chciałem przeoszczędzać na podłodze. Yy, no i jak najłatwiej ją zrobić, żeby, żeby dopasować do tej poprzedniej. No odrysować. No i odrysowałem, wyciąłem i okazało się, że tą pierwszą podłogę źle obróci, obróciłem, nie odwróciłem w tę samo, w tą samą pozycję i zrobiłem odbicie lustrzane, więc podłoga totalnie nie pasuje, jest do góry nogami. Nie pokażę wam tego. No i będę musiał kupić coś i na szybko założyć. Jeżeli założę podłogę, to, to dopiero wam pokażę, jak ona finalnie ta przyczepa w środku wygląda, więc taki klops. Grill rozłożony właśnie się rozpala, a ja idę chyba tutaj poleżeć.
Jak ktoś kiedyś nie próbował sobie poleżeć na hamaczku, to bardzo polecam. Nawet do.
Co?
Idziesz nurkować? Co? Nie boisz się?
Ja nie będę iść pływać.
Idziesz pływać? No uważaj. O, super. No chcę iść do ciebie, zobacz. Kiełbaska zjedzona, śniadanko ogarnięte. Jest bardzo fajnie. Mega chilloutowa miejscówka. Troszeczkę ludzi teraz przyszło, ale nie zmienia faktu, że jest mega, mega klimatycznie. Eee, wrzucam posta na Instagrama, więc kto jeszcze mnie nie znalazł na Instagramie, serdecznie Was zapraszam. I co? Żyjemy. No dobrze, moi drodzy, miał być kemping i nurkowanie, więc ja się szykuję powoli do wody i widzimy się w wodzie.
Nurkowanko nawet spoko, mało ryb, ale zobaczymy, co czas pokaże i co będzie dalej na tych vlogach. My się pakujemy, podłączam przyczepę, wracam do domu i już niebawem widzimy się prawdopodobnie w górach. Trzymajcie się, hej! Jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, zapraszam na BuyCoffee oraz Patronite. Dzięki.